Witam serdecznie. Tu na momencik zatrzymujemy film i myślimy, jak tu dać białym mata. Młodzi youtuberzy włączają stokfisza albo inną rybkę. I wtedy widzimy, że skoczek odcina pole, wieża blokuje. Więc jak nasza wieża wpadnie, to jest mat, bardzo ładny mat. A w drugą stronę widzimy, <clears throat> że trzeba zaatakować pola 3 i tu, no więc hetman wchodzi i domyka mata, dwa piony blokują. Wieża jest potrzebna, żeby bronić hetmana, chociaż niestety pole H2 i H3 kontrolowane są dwa razy, co powoduje, że nie jest to mat czysty, chociaż jest ekonomiczny. Dziękuję za uwagę.